Siemaneczko wszystkim! Z tej strony Hajsior i tak, to jest moja twarz, tak jakby ktoś nie wiedział, ponieważ większość nowych osób na moim kanale nie wie, jaką mam twarz, nawet nie wiedząc, że przecież kiedyś jeszcze pokazywałem twarz. Tak, a więc tak o, w tym odcinku pokażę wam taką komplikację filmików, komplikację jakichś tam urywków z moich filmików, z moich live'ów z 2019 roku. Powspominamy sobie 2019 rok, jak on wyglądał. No i mam nadzieję, że wam się spodoba. Jak wam się spodoba, zostawcie, nie wiem, łapkę w górę, subskrypcję. Jakże bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Fuck, spadł kontrola, ja pierniczę.
No, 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 stój, stój. Pokaż coś? Nie, czekaj, co to? O kurde, przepraszam cię. Pokaż.
Wow. Skrzynka! 15 jestem w wiosce, nie?
Czekaj, o co chodzi?
Ja mam akurat specjalną taką.
Ej, ej, kumasz, że z niektórymi tylko można się teraz wymieniać? Niektórych przyciśniesz prawym przyciskiem, to oni tak obracają tego głowę tak. Nie, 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 ty kurde, nic ode mnie nie dostaniesz.
Teraz dużo idą. Dużo Ajana.
Czekaj, a ty jesteś tam. A czekaj, bo tu jest...
Ja już jestem w kanionie.
Kolo, co ty tutaj robisz? Możesz zginąć. Wychodź szybko.
Nie.
No Kolo, ale nie, nie, bo ja mówię do wieśniaka, bo <laughs> tutaj se stoi na przepaści dosłownie. Kolo, musisz stąd wyjść jak najszybciej. Czy kurde, o co się dzieje? Dlaczego go uderzyłeś? Nie! Panie Janek, dlaczego to zrobiłeś? Stasiowi. O!
O co chodzi?
Nie przejmuj się, Kasper, ja mam lagi mocne dość, więc wiesz. Nie, nie, nie!
18, 19, 12, 20. Co ty zrobiłeś? No ja miałem już... No zabiłeś mnie!
A ja myślałem, że to jest zombie!
Bo... Jestem snajperem. To ja zrobię taką platformę, to ja sobie tutaj budynek zbudowałem jakiś tam... Smacznego. O! Co? Co się?
Na krainie dostałem już bana na 5 kontach.
No bo cheatujesz! Co ty sobie myślisz? Are you cheating? No bo cheatujesz, ty kurde! Czy trzeba zbanować na IP?
Bo lub na IP.
Czy w realu powinni zbanować?
Jak w realu?
No normalnie ci powinni zbanować w realu.
Czyli w jaki sposób?
Może do prokuratury zadzwonię na ciebie.
Aha. Ciekawe jak.
Normalnie, pyk, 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 dzwonię do nich, mówię do nich, siema Rysiu, mam tutaj dla ciebie pewne zadanie. No i już, do ciebie wbijają tam na chatę i załatwiają wszystkie problemy. Nie, czekaj, czekaj, czekaj. Nie, trafiłem cię! Padasz! Giniesz! Jest, wygrałem.
Okej, a więc to może być koniec dzisiejszego odcinka. Jak wam się spodobał, zapraszam do obejrzenia innych. I to nie jest tak, że ten filmik został stworzony tylko po to, żeby więcej osób zjawiło się na moich live'ach. Nie, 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 nie. I to nie jest tak, że ten filmik był ściągany od Szempa i nie, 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 nie.
A co tutaj jest? Subujcie Hajsior, ty.